Dzień dobry, jestem Jonatan Nosowicz, jestem redaktorem z telewizji T V P Warszawa i chcę wam przed-, przedstawić pewnego człowieka.
Dzień dobry, nazywam się Wojciech Kuchno i jestem dziadkiem pana redaktora.
Dzień dobry.
Słucham pana redaktora.
No, proszę pana, jak, jakie pan miał za-, ulubione zabawy w dzieciństwie?
O, panie redaktorze, moje dzieciństwo to już tak dawno było. Muszę sobie przypomnieć, ale tak jak pamiętam, to najlepszą zabawą to była gra w piłkę.
No.
A w zimie lubiałem jeździć na łyżwach, na sankach.
Mm, a nie chcę, nie chcę powiedzieć tak długo, ale drugie pytanie można od razu zadać. Jak, jakie wtedy, jak wtedy wyglądały za-, zaba-, zabawy?
O, zabawy no były różne. Ale jak byłem taki bardzo, bardzo malutki, chyba miałem dwa albo trzy lata, to dostałem takiego konika drewnianego na kółeczkach i ponieważ nie bardzo mnie interesowało ciągnienie sznurkiem, więc znalazłem w domu gwoździe i młotek i zacząłem wbijać w tego konika. I w końcu okazało się, że cały konik obiłem gwoździami.
Dobrze, teraz pytanie trzecie. <laughs> Yy, zaraz muszę... Czy był pan grzeczny?
No, różnie to tak bywało. Nie byłem najspokojniejszym chłopcem. Nieraz narozrabiałem i mama czy tata się złościli na mnie. Pamiętam, że jak biegałem po ogrodzie, To akurat remontowali płot i były stare sztachety i ja sobie zabawę zrobiłem, przeskakując przez te sztachety i nadziałem się na taki zardzewiały gwóźdź, rozciąłem kolano i potem przez miesiąc leżałem.
W szpitalu.
A tak rozciąłem, że aż musieli zszywać.
A jak to było z łyżwami?
O, to były trochę inne czasy. Łyżwy to mieliśmy takie na żabki, już bardziej luksusowe to były takie łyżwy na blaszki, w buty, no, w obcasie wycinało się dziurę, przybijało blaszkę i tam zaczepiało się łyżwy, a przód był na żabki skręcany. Ale moim marzeniem zawsze było mieć panczeny, ponieważ to były trudno dostępne, więc znalazłem, kolega miał panczeny, ale nie miał butów do nich. I ja kupiłem za nieduże pieniądze od niego te panczeny, wyczyściłem, ale musiałem do jakichś butów przybić.
To mógł pan znaleźć jakieś stare po swoim dziadku, jak był mały, lub babci, lub dziadkowi, lub pradziadkowi, no takie buty.
No to były takie, to by, to były takie czasy, że buty się na zimę to się miało jedne. Nie tak jak teraz, że różne buty się ubiera.
To proszę mnie teraz posłuchać.
I ja, jeśli, jeśli
Czy... Dobrze, niech pan skończy.
i ja wtedy w tych butach, w których chodziłem, odbiłem obcasy i te panczeny przybiłem do tych butów. Jak się moi rodzice dowiedzieli, bardzo się zdenerwowali, powiedzieli, że teraz to będę na panczenach chodził, bo oni nowych butów mi nie kupią. I ja do szkoły jeździłem sobie na panczenach.
Dziękuję, do widzenia. Bardzo dziękuję za, za fajne opowiadanie i no i, i dziękujemy Z- I dziękujemy. I, i <laughs> do zobaczenia na następnym programie.
No ja również dziękuję. Bardzo mi było miło poopowiadać trochę ze swojego dzieciństwa. Życzę powodzenia panu redaktorowi.